Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Aby nie być gołosłownym, to przynoszę z tymi słowami najnowszą gazetkę Netto i zawarte w niej właśnie promocje. Ważnym jednak będzie pewne spostrzeżenie, że to nie całość atrakcyjnej oferty Netto, ani nawet nie całość jej części promocyjnej. O tym jednak przekona się dopiero ten, kto wstąpi do sklepu Netto i zobaczy na własne oczy. Jak to mówi stare powiedzenie, zobaczyć to uwierzyć. Jeżeli jednak do tej wizyty chcemy dobrze się przygotować, to warto zasubskrybować kanał Gazetki i Promocje, gdzie takich atrakcji znaleźć można codziennie całkiem liczne grono. Zachęcam więc do zasubskrybowania, ale także do wyrażenia swojej opinii, zarówno na temat widocznej oferty, jak i innych spraw, z którymi skojarzyć się mogła. Życzę też udanych zakupów, miłego dnia i do zobaczenia w sklepie. Do usłyszenia.